Cześć! Ostatnio mówiłem o czerwonych flagach dla najemców, a więc czas na wynajmujących. Oto pięć czerwonych flag, na które warto uważać, zanim podpiszesz umowę najmu mieszkania. Lecimy! jeden. Brak umowy lub niejasne zapisy. Jeśli wynajmujący unika spisania z Tobą umowy lub chce się umówić na tak zwaną gębę, to znak ostrzegawczy. Umowa chroni Ciebie i Twoje prawa. Na przykład przed tym, aby ktoś z dnia na dzień Cię nie wyrzucił. dwa. Wysoka kaucja bez uzasadnienia. Standardowa wysokość kaucji to jednomiesięczny lub dwumiesięczny czynsz wraz z opłatami. Jeśli wynajmujący żąda więcej i nie potrafi tego logicznie uzasadnić, warto się zastanowić dlaczego. trzy. Niejasne zasady rozliczania opłat. Niezgodność w kosztach eksploatacyjnych to częsty problem. Upewnij się, że dokładnie wiesz, za co masz ponosić opłaty i czy jest to zgodne z rzeczywistością oraz czy jest to jasno opisane w umowie. cztery. Brak protokołu zdawczo-odbiorczego. Jeśli właściciel nie chce spisać stanu mieszkania, sporządzić dokumentacji i też w tym zdjęciowej, może to oznaczać kłopoty w przyszłości. Brak dowodu, w jakim stanie otrzymujesz i oddajesz lokal, może stanowić przyczynę do potrącenia kaucji bezpodstawnie. pięć. Nadmierna kontrola i naruszanie prywatności. Właściciel odwiedzający mieszkanie bez zapowiedzi, nachalne pytania o życie prywatne to niepokojące sygnały. Oczywiście wynajmujący ma prawo do kontroli stanu lokalu, ale zasady takiej kontroli powinny być precyzyjnie określone w umowie. Pamiętaj, masz prawo do jasnych zasad, przejrzystej umowy i prywatności. Jeśli coś wydaje Ci się podejrzane, dopytuj. Czasem lepiej dłużej poszukać mieszkania u rzetelnego wynajmującego, niż się pospieszyć i później żałować. Szukasz mieszkania i chcesz uniknąć pułapek? Skontaktuj się ze mną i pamiętaj, że nieruchomości prowadzą do wolności.